Filmik, który rozbawił mnie absolutnie, e, po prostu rzucił mnie na łopatki. E, Myślałem sobie, że Tetris to bardzo stara gra, w która w ogóle, no w zasadzie, e, okej, no w latach, nie wiem, osiemdziesiątych była modna. E, Wyobrażam sobie, że co jakiś czas ktoś ją przenosi na jakąś inną konsolę, inny komputer, czy, czy, czy jakieś urządzenie, jako taki freebie dodawane, no bo, bo coś musi być. Po czym ktoś wrzuca filmik o Mistrzostwach Świata w Tetrisie, które są co roku i od wielu lat był jakiś tam... Um, wrzucę go, wrzucę go do opisu, polecam go obejrzeć, jest niesamowity. Jak się rozwijało granie w oryginalnego Tetrisa przez ostatnie tam kilkanaście lat. A zmierzam do tego, że za każdym razem jak się wydawało, że już nie da się więcej, lepiej, szybciej, to ktoś wymyślał jakąś sztuczkę, że przechodzili ludzie na następny level, włącznie z tym, że jakiś wręcz tańczące palce na joysticku.